Ponad 15 tysięcy złotych to kwota, którą udało się zebrać podczas uroczystego koncertu All Time Highs, jaki odbył się w sali koncertowej Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach. Przed blisko półtoratysięczną publicznością wystąpili wspaniali artyści, twórcy wydanej w ubiegłym roku z okazji jubileuszu 30-lecia GPW płyty pod tym samym tytułem All Time Highs.
Darkness comes the dawn.
Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia w Katowicach pod batutą Krzesimira Dębskiego, który obchodzi 50-lecie swojej pracy artystycznej, zabierze nas dzisiaj w podróż ścieżkami kinematografii, w której elementy giełdy i finansów stanowią ciekawy element w fabule filmów. Jednakże dzisiejszy koncert to nie tylko uczta muzyczna, ale także bardzo ważny element charytatywny. Giełda Papierów Wartościowych i pracownicy całej grupy kapitałowej od lat wspierają dzieci z domów dziecka w Franciszkowie oraz w gminie Gostynin. A dzisiaj chcieliśmy pójść o krok dalej, by poprosić o pomoc większą liczbę osób.
Współorganizatorami charytatywnego koncertu były Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie i Fundacja GPW.
Koncert był wyjątkowy z kilku względów. Wyjątkowe było to, że dołączyły do nas dzieci z domów dziecka, z którymi współpracujemy. Wyjątkowi byli artyści, Krzesimir Dębski i zaproszeni przez niego goście. Wyjątkowy był repertuar, ponieważ wszystkie utwory pochodziły z filmów, które w jakiś sposób odnoszą się do tematyki giełdy, finansów, pieniądza. Wreszcie wyjątkowy był cel koncertu, charytatywny cel i bardzo się cieszymy, że dopisała liczna publiczność. 1400 osób, zarówno inwestorów giełdowych, jak i melomanów z całej Polski przyjechało na ten koncert, żeby posłuchać tego wyjątkowego wydarzenia. Udało się zebrać ponad 15 tysięcy złotych w trakcie zbiórki, która była zorganizowana w trakcie koncertu, więc myślę, że to był świetny wieczór i naprawdę jesteśmy szczęśliwi jako Fundacja GPW i jako Giełda Papierów Wartościowych, że mogliśmy takie wydarzenie przygotować i zorganizować wspólnie z Operą Light.